Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj z Krosna, ze swojego rodzinnego miasta, jednego z ulubionych miejsc, czyli starego cmentarza w Krośnie. Obecnie już nieużywany, zabytkowy, stare pomniki, głównie z XIX wieku. Chciałem trochę opowiedzieć w ogóle o takiej florze parkowej, powiedzmy, i jej ochronie i parę wskazówek dla służb miejskich w ogóle w całej Polsce. W takich właśnie starych <clears throat> parkach mamy bardzo często trochę roślin leśnych. Nie zawsze, ale często mamy. Tutaj widzicie i zawilce, i ziarnopłony, nawet się pierwiosnek wyniosły trafił, kokorycz. Skąd się one wzięły? Tu chyba nie było wcześniej lasu, ale przy sadzeniu drzew, bo to potraktowano jako park, posadzono drzewa, te drzewa były pewnie przesadzane z jakiegoś lasu okolicznego i po prostu na korzeniach, bardzo często w szyi korzeniowej, jak sadzono je z bryłą, to przenoszono kłącza i cebulki i nasiona czasem roślin leśnych. No i teraz i potem po wielu latach one oczywiście się rozsiewają. One tu mają dobre warunki, no bo gleba jest żyzna, ciała ludzi się rozkładają, więc dużo azotu. Popatrzcie też, mamy gawrony, które są gatunkiem bardzo zanikającym w Polsce i dlatego apel też do miast, żeby tych gawronów nie przepłaszać. Bardzo się cieszę, że one dalej są na cmentarzu i gniazdują. I teraz problem z ochroną takich właśnie miejsc parkowych jest taki, że runo jest koszone za wcześnie. Po prostu, co z tego, że mamy piękne kwiaty leśne, jak potem wchodzi pan z kosiarką gdzieś tam pod koniec kwietnia albo w maju i wszystko kosi, żeby było ładniej, równo, a są parki, że nawet się sieje trawę. <clears throat> Ja nie wymienię które, ale jeden na Podkarpaciu ostatnio widziałem, bardziej bliżej Rzeszowa, po prostu masakra. Wzięli, posiali trawę. Trzeba to runo właśnie stare leśne chronić. Te gatunki leśne wczesnowiosenne mają tu nawet lepsze warunki niż w lesie, dlatego że w lesie jest często uboższa ziemia i większe zacienienie, a tu mają taki częściowy półcień. Pięknie rosną i te, które właśnie potem zamierają, więc jak będzie koszenie w lecie, które po prostu nie są, które nie są narażone na koszenie. W parkach bardzo często spotkamy ziarnopłon wiosenny, dlatego że on się świetnie roznosi przy grabieniu liści, dlatego że popatrzcie, jak wezmę łapą tutaj pogrzebię, to on ma pod ziemią, jeszcze się nie wykształciły, ale zaczęły się wykształcać takie małe, zaraz tu sobie zaraz znajdę, to nie jest ta pora roku. Widzimy tutaj końcówki, o jest, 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 jest. Widzicie taka Bulweczka malutka, tak? O tutaj. Więc te bulweczki się świetnie, one są zaraz pod powierzchnią ziemi. Jak grabimy liście, to się po prostu roznoszą, więc on się bardzo łatwo rozprzestrzenia. Na grabienie bardzo dobrze reaguje też złoć żółta i kokorycz pełna. Te gatunki po prostu fajnie się obsiewają w parkach i w lasach, ale wtedy, kiedy nie ma za dużo liści. Tak? Jak odkryjemy liście właśnie przy grabieniu parkowym, to wtedy one pięknie wytwarzają dużo siewek. Natomiast w miejscach, gdzie jest dużo liści, rozwija się głównie zawilec, dlatego że jego kłącza są takie, pokażę wam, podłużne. To są takie jakby palce podłużne i on po prostu świetnie może wyjść poza tę grubą warstwę liści, a i tak słabo się rozsiewa, więc jemu jest obojętnie, czy będzie ta ściółka, czy nie, ale ta ściółka właśnie bardziej nawet chroni jego kłącza, więc w miejscach, gdzie zalega dużo liści, będzie więcej zawilca. Tam, gdzie ściółka jest grabiona, będzie dominować kokorycz, złoć, ziarnopłon. Fajne, fajne runo, piękne. Apel do miasta Krosna, żeby pamiętać o tym. Nie wiem, kiedy to jest koszone. Nawet wygląda nieźle, bo był moment, że to runo zanikało. Gdzieś tam pisałem o tym, koszono ten park jakoś tak na początku maja, ale raczej, żeby właśnie kosić go najlepiej gdzieś koło 1 czerwca dopiero, po to, żeby te leśne gatunki sobie mogły spokojnie tutaj, że tak powiem, wykwitnąć, zamrzeć i wtedy będą się rozwijać. Nawet znalazłem kwitnące zawilce żółte też tutaj w parku, więc naprawdę ten cmentarz, park stary ma bardzo fajną wiosenną florę wartą ochrony. Tu pierwiosnek wyniosły, on jest częsty koło Krosna, ale fajnie, że jest tutaj też na cmentarzu. A tu przy samym cmentarzu pięknie kwitnąca jasnota purpurowa, całe łany, roślina jadalna, ale jakże i ozdobna. Przepiękna. Tutaj popatrzcie, to runo parkowe trochę wychodzi też na trawnik. Pojawiają się pojedyncze też kokorycze, pełno ziarnopłonu. Ale kiedyś było tu więcej kokoryczy, tylko że niestety zaczęli tutaj wcześniej kosić tą część po drugiej stronie cmentarza i ta kokorycz po prostu wyginęła. Także tą część też warto by tutaj później trochę kosić. Ale fajnie, że choć trochę tych gatunków leśnych tutaj na ten trawnik wyłazi. A tu jeszcze przyuważyłem żywokost bulwiasty. Też niedługo będzie kwitł na cmentarzu.